Mam na imię Piotrek. Wychowałem się w małej miejscowości na Podlasiu, której nazwy nie chcę zdradzić. Wiem, że tutaj wypisuje się wiele różnych rzeczy, ale jestem dosyć skrępowany, mówiąc komukolwiek o tym, co się stało. Do tej pory o tym zdarzeniu wiedzieli, poza uczestnikami, jedynie moja żona i najlepszy przyjaciel. A było to tak. Kiedy byłem mały, wiele czasu spędzałem z dziadkami. Tak naprawdę to oni mnie wychowywali. Rodzice pracowali w Warszawie i rzadko spędzałem z nimi czas. Chciałbym dodać, że mam teraz czterdzieści siedem lat, więc okres mojego dorastania przypadał na czasy tak dawne, że większości z was pewnie nie mieszczą się w głowie. Wtedy we wsi nie było nawet elektryczności, nie mówiąc o telewizji. Z rzadka ktoś przywoził tam gazety, a o takich cudach jak komputery i internet wtedy nie śniło się nawet w metropoliach. Naszą główną rozrywką, zwłaszcza uwielbianą przeze mnie jako nastolatka, było opowiadanie sobie różnych, często niestworzonych historii. Przodował w tym mój dziadek, który uwielbiał mnie straszyć i często opowiadał o duchach i demonach. Ja oczywiście byłem wdzięcznym słuchaczem. Coraz to prosiłem dziadka o jeszcze, nie przejmując się, że już za chwilę będę musiał położyć się sam w ciemnym pokoju i wszystkie te strachy, o których się nasłuchałem, ożyją i wylezą z ciemnych zakamarków. Babcia nieraz załamywała nad nami ręce. Zwykła mawiać, że jak się dowie wszystkiego o naszych podlaskich demonach, to potem jak wyjedzie do wielkiego miasta, będą ją mieli za dzikusa. Ja jednak nic sobie z tego nie robiłem, a dziadek, który był zapalonym gawędziarzem, jak to się mówi, jadł mi z ręki. Nie wiem, czy to ze względu na to, co się potem stało, czy na ich charakter, ale bardziej zapadły mi w pamięć powieści o dziwożonach, czyli jakby to rzec samicach leśnych demonów, dziwów właśnie. Dziwożony miały być szkaradnymi kobietami, których największą pokusą było posiadanie pięknego ludzkiego dziecka. Ich dzieci były brzydkie i rozwydrzone, dlatego też straszydła zakradały się nocą do ludzkich siedzib i porywały noworodki, w zamian zostawiając swoje własne pokraki. Każde dziecko boi się porwania przez jakieś straszydło. Czy to krwiożerczego Żyda, czy czarną Wołgę. Ja bałem się porwania przez dziwożonę. Można powiedzieć, że w cieniu tych demonów upłynęło moje dzieciństwo. Potem jednak dorosłem. Dziadkowie klechdy zamieniłem na inne rozrywki. Wyjechałem do dużego miasta, skończyłem studia i ułożyłem sobie życie.
Czując jednak dużą więź z dziadkami, odwiedzałem ich często, a nawet spędzałem u nich urlop. Tak było i tamtym razem. Minęło już kilka lat, a ja pamiętam wszystko tak wyraźnie. Nie dostaliśmy z żoną urlopu w tym samym czasie, więc zamiast przewidzianej Kostaryki po raz kolejny udałem się w domowe pielesze. Moja wizyta zbiegła się akurat z innym wydarzeniem. Córka mojej siostry, będąc w zaawansowanej ciąży, przeniosła się do naszej rodzinnej wsi razem ze swoim mężem, analitykiem w jednej firmie telekomunikacyjnej. Wiecie, jakie są teraz małżeństwa. Dużo kasy, ekologia, powrót do korzeni, no i jak się okazało, poród w domu. Dziewczyna postanowiła urodzić w starej chacie moich dziadków, bez specjalistycznego sprzętu i lekarzy. Owszem, to samo w sobie jest dziwne, ale nie najdziwniejsze z tego, co się wtedy stało. Była chyba druga w nocy. Poród zaczął się chwilę po dziesiątej wieczór i trwał ponad trzy godziny. Zmordowana dziewczyna ledwo zasnęła, tuląc do siebie niemal trzykilową córeczkę. Wszystko było w najlepszym porządku. Ja jednak, będąc nieco roztrzęsionym tą sytuacją, wyszedłem na papierosa. Wprawdzie przez ostatnie czterdzieści siedem lat do wsi dotarła już elektryczność, ale i tak w środku nocy jest tam ciemno jak przed wiekami. Na szczęście noc była księżycowa, dlatego mogłem dostrzec to wszystko, co się stało. Stojąc w cieniu szopy, zobaczyłem mojego dziadka, który wyszedł z domu i skierował się w stronę obory. Pomyślałem, że czegoś z niej zapomniał, więc nie chciałem mu przeszkadzać. Za to, kiedy zobaczyłem, że wyprowadza z niej młodą jałówkę, zrozumiałem, że jestem świadkiem czegoś niezwykłego. Zgasiłem więc papierosa i czekałem w skupieniu. Dziadek, trzeba dodać, człowiek przeszło osiemdziesięcioletni, co samo w sobie zakrawa na pełną niezwykłość, wyprowadził jałówkę poza obręb gospodarstwa, w kierunku, gdzie rozciągał się bardzo stary las, którego nie wycinano jeszcze od wojny. Poszedłem za nim, licząc, że mimo światła księżyca pozostanę niezauważony. Nie myliłem się. Dziadek zatrzymał się przed ścianą lasu i zaczął mówić szeptem coś, czego nie zrozumiałem. Następnie wyjął z kieszeni składany nóż do szczepienia drzewek i jednym wprawnym ruchem poderżnął jałówce gardło. Zwierzę jęknęło, a ja, nie rozumiejąc tego, co widzę, jęknąłem razem z nim. Dziadek mnie usłyszał.
Odwrócił się i choć nie widziałem dokładnie jego twarzy, poczułem, że targają nim skrajne emocje. Nie powiedział ani słowa, nie zdążył. Wtedy dostrzegłem to, co wyszło z lasu. Nie wiem, jak to opisać. Na pierwszy rzut oka wydawało się człowiekiem, jednak kiedy blask księżyca w pełni to oświetlił, nie byłem już taki pewny. Postać miała przeszło dwa i pół metra wzrostu. Wyglądała jakby od stóp do głów ubrana w stary, sfilcowany, przysypany liśćmi kożuch. Wydawało mi się, że ma piersi, ale owłosienie pokrywało całe jej ciało. Włosy na głowie miała bardzo długie. Najbardziej jednak przyciągały uwagę jej oczy. To nie były oczy człowieka. W świetle księżyca lśniły niczym oczy kota. Zwierzę podeszło bliżej, ale widząc dwóch ludzi najwyraźniej zaniepokoiło się. Stanęło i patrzyło, co się dzieje. Usłyszałem cichy głos dziadka. Nie ruszaj się i nie odwracaj, wycedził. Na mój znak będziesz się cofał, aż dojdziemy do gospodarstwa. Zimny pot spływał mi po czole. Ta nieludzka postać świdrowała mnie swoim diabelskim wzrokiem, nie wykonując ani jednego ruchu. Dziadek znowu wypowiedział coś w niezrozumiałym języku. Brzmiało to jak słowa tresera, który chce udobruchać wielkiego lwa. Następnie dał mi znak i zaczęliśmy się cofać. W miarę jak się odsuwaliśmy, zwierzę podchodziło coraz bliżej, aż w końcu znalazło się przy jałówce. Jeśli do tej pory tliła się we mnie nadzieja, że to może być człowiek, w tym momencie rozwiała się jak dym. Postać chwyciła jałówkę jedną ręką i zarzuciła sobie na ramię, niczym wór z brudną bielizną, a następnie pognała do lasu. Poczułem, że robi mi się słabo. Jak dotarłem do domu, nie pamiętam. Obudziłem się dopiero następnego dnia po południu. Wszyscy domownicy krzątali się przy nowonarodzonym dziecku. Szczęśliwy ojciec robił jedno za drugim zdjęcia noworodka i publikował je w internecie. Babcia opiekowała się położnicą, a ta powoli dochodziła do siebie. Jedynie porozumiewawcze spojrzenia dziadka upewniały mnie, że to, co się stało w nocy, to nie był sen. Później dowiedziałem się, że to była dziwożona i że gdyby dziadek nie oddał jej jałówki, zabrałoby dziecko mojej siostrzenicy. Do tej pory nie wiem, co mam o tym myśleć. Staram się wmówić sobie, że to był wytwór mojej wyobraźni, głupi kawał czy coś w tym rodzaju. Bardzo chciałbym, żeby tak było. Wtedy byłoby mi łatwiej.
Wspomnienie jest jednak tak realne, że wszelkie próby racjonalnego wyjaśnienia spalają na panewce. Nie wiem, co sobie o tym pomyślicie, ale jeśli chociaż część z was w to wierzy, będę się czuł lepiej.